Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę kolejny szybki, prosty przepis na sałatkę. A z czego to będzie sałatka? Będzie to sałatka z ogórków zielonych, a więc zaczynajmy. Na początek ja mam tutaj umyte ogóreczki, nie obieram ich ze skóry, ale jak chcecie, to możecie je obrać. Zatrę sobie tutaj na mandolinie, ale możecie również pokroić w plasterki nożem, czy w kosteczkę, jak już uważacie. Muszę uważać, żeby sobie palcu nie zaciąć, bo jest bardzo ostra. Ok. I teraz drugi ogóreczek. Ogórki mamy starte. Teraz sobie je posolę. Dodam trochę pieprzu. Razem wymieszam. I odstawię na parę minut na bok. Ogórki odstawiam na bok, a ja sobie w międzyczasie pokroję cebulkę. Cebulkę kroimy takie cienkie półksiężyce. Teraz cebulkę dołożę do ogóreczków i niech razem chwilę leżakują. Przemieszam tylko. Ok, odstawiam, a ja w międzyczasie sobie pokroję natkę pietruszki. Ogórki swoje odstały. Teraz dokładam natkę pietruszki. Przemieszam. Dodam około 2 łyżek octu jabłkowego. Jeżeli nie macie octu jabłkowego, może być sok z cytryny. To da troszeczkę takiej kwasowości. Ok. I teraz dodaję śmietanę. Śmietanę 18%.
I mieszam do połączenia się składników. Sałatka wymieszana, teraz odstawiam na 10-15 minut, żeby nam się smaki przegryzły i będzie można zajadać. Sałatka swoje odstała, smaki się fajnie przegryzły, tak się prezentuje. Idealna do kanapek, na śniadanie lub na kolację, ewentualnie do grilla. A więc kochani, jeśli Wam się podobał pomysł na wykorzystanie ogórków w taki sposób, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia.